Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Henryka Łazowertówna. Mały szmugler. Piosenka. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Czyta Joanna Niemirska. Przez mury, przez dziury, przez warty, przez druty, przez gruzy, przez płot. Zgłodniały, zuchwały, uparty, przemykam, przebiegam jak kot. W południe, po nocy, o świcie, w zawieje i w skwar, po stokroć narażam swe życie, nadstawiam dziecinny swój kark. Pod pachą zgrzebny worek, na plecach zdarty łach. I młode, zwinne nogi, i w sercu wieczny strach. Lecz wszystko trzeba ścierpieć i wszystko trzeba znieść, by państwo mogli jutro dosyta chleba jeść. Przez mury, przez dziury, przez cegły, po nocy, o świcie i w dzień, zgłodniały, zuchwały, przebiegły, przesuwam się cicho jak cień. A jeśli dłoń losu znienacka dosięgnie mnie kiedyś w tej grze, to zwykła jest życia zasadzka. Ty, mamo, nie czekaj już mnie. Nie wrócę już do ciebie. Nie dotrze z dala głos. Uliczny pył pogrzebie stracony dziecka los. I tylko jedną troską na wargach grymas skrzepł. Kto tobie, moja mamo, przyniesie jutro chleb?
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.